Zatem przejdziemy teraz do głosowania całego nowego porządku obrad wraz z dodatkowym punktem. Kto jest za przyjęciem porządku obrad o, w, w tutaj w przyjętym przed momentem, w przyjętym, w przyjętej wersji rozszerzonego porządku obrad? Kto jest za, kto jest przeciw? Proszę o głosowanie. czternaście za. Zatem nowy porządek obrad został jednogłośnie przyjęty. Przechodzimy do punktu trzeciego. Przyjęcie protokołu z czwartej sesji. Protokół został rozesłany. Państwo mogliście go przeanalizować. Czy są uwagi do protokołu z poprzedniej sesji? Nie widzę uwag. Zatem bardzo proszę o przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji poprzez głosowanie. Proszę o uruchomienie głosowania. Kto jest za, kto jest przeciw i kto się wstrzymał. Dziękuję bardzo. Protokół z poprzedniej sesji został jednogłośnie przyjęty. Przechodzimy do punktu czwartego. Informacja wójta o pracy między sesjami. Bardzo proszę, udzielam głosu panu wójtowi Jerzemu Pilch.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, pozwólcie, że odniosę się do informacji, którą przygotowałem dla Państwa w okresie międzysesyjnym od szóstego lutego do dnia dzisiejszego, do dwudziestego pierwszego marca, z tego względu, że dzisiaj również odbyły się spotkania i znalazło to odzwierciedlenie w informacji. Na dwie rzeczy chciałem Państwu tylko zwrócić uwagę, żeby nie zabierać czasu. Mianowicie ósmego lutego w Cieszynie w siedzibie Komendy Powiatowej Policji odbyło się spotkanie, podczas którego odebrałem podziękowania i treść chciałbym króciutko w paru zdaniach Państwu odczytać. Komendant Powiatowy Policji w Cieszynie. Niniejszym chcę złożyć na Pana ręce słowa podziękowania dla wszystkich radnych gminy za wsparcie finansowe, jakiego udzieliliście Państwo na zakup pojazdu służbowego. Dzięki Państwa zaangażowaniu i pomocy finansowej Komenda Powiatowa Policji w Cieszynie wzbogaciła się o oznakowany furgon Volkswagen Transporter, pojazd, którym na drogach całego powiatu cieszyńskiego pełnią służbę policjanci Wydziału Ruchu Drogowego. Dziękuję raz jeszcze za zrozumienie naszych potrzeb i wsparcie W doposażeniu w nowy środek transportu. Jestem przekonany, że dzięki temu policjanci jeszcze sprawniej dotrą do miejsc, gdzie ich interwencja będzie potrzebna. Podziękowania dla całej Rady. Chcę Państwu tylko powiedzieć, że byliśmy jedną bodajże chyba z ośmiu gmin, które udzieliły wsparcia <clears throat> Komendzie Powiatowej. Pięć gmin tutaj dołączyło się do zakupu tego samochodu. Pozostałe gminy w innej formie poprzez przekazanie środków finansowych również pomogły Komendzie Powiatowej Policji. I drugi, drugi, drugie zagadnienie, chciałbym Państwu zwrócić uwagę na wydarzenie, wydaje mi się dosyć istotne i bardzo ważne, warto je tutaj podkreślić, mianowicie jedenastego marca <clears throat> w Beskidzkim Domu Zielin Przytulia odbyło się posiedzenie delegacji międzynarodowej w ramach Komitetu Monitorującego, oceniającego program Interreg pięć A Republika Czeska, Polska. To było, myślę, dla naszej gminy naprawdę bardzo duże wyróżnienie, że grono ponad sześćdziesiąt osób mogło na roboczo podjąć pracę właśnie na terenie naszej gminy. Korzystali z życzliwości hotelu Kotarz, gdzie również odbyły się warsztaty. Część tych warsztatów miała miejsce w Przytuli. Mieli też okazję jakby zobaczyć ten obiekt. Sami oddali głos na, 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 na trzy, trzy i pół roku czy cztery lata temu na realizację tego przedsięwzięcia. Myślę, że spotkanie, które warto odnotować, też forma promocji, promocji naszej gminy. Tym razem pozwoliłem sobie w, na samym końcu przekazać taką informację, żeby już nie opisywać w szczegółach. Udało nam się na ten moment wyłonić wykonawcę przetargu na pozimowe remonty cząstkowe i wykonawców do ulic, które nie udało się zrealizować w roku dwa tysiące osiemnastym. Barujec, Jatny i Harcerska. Mamy umowy podpisane, one do końca bodajże maja chyba mają być zrealizowane, także te zaległości troszeczkę, troszeczkę nadrabiamy. Też miałem okazję z rąk wojewody otrzymać promesy dofinansowujące zniszczone drogi po powodziach. Na ten moment mamy pewność co do ulicy Rolniczej, natomiast tak trochę liczymy, że ten katalog jeszcze się nie zamknął i będziemy mogli, będziemy mogli również aplikować o tego typu środki na, na jeszcze kilka naszych dróg. Tyle z mojej strony. Jeżeli by Państwo mieli pytania, to bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. O głos poprosił pan radny Jan Staś. Udzielam głosu.
Panie wójcie, mam pytanie propos spotkania z czwartego marca w sądzie w Cieszynie. Był pan przesłuchiwany w charakterze świadka. Czy jakieś nowe informacje są w tej sprawie? Dziękuję.
czwartego marca wyznaczony termin, który sąd wyznaczył. Rzeczywiście, no, ja, wydaje mi się, że jestem, jestem już ostatnim świadkiem w tym procesie. W tym procesie Wysoki Sąd liczył na to, że uda się czwartego marca tą sprawę zamknąć, natomiast z racji tego, że pomimo tego, że, że do godzi-, od godziny dziewiątej do trzynastej był wyznaczony czas na tą sprawę, strona powoda poinformowała Wysoki Sąd, że, że, że ma przygotowane około dwóch godzin pytań dla mnie. No i tutaj niestety no, musieliśmy wyznaczyć nowe posiedzenie, jeszcze kolejne na dwudziestego piątego maja. I myślę, że, że, że dwudziestego piątego maja Wysoki Sąd będzie chciał zamknąć, zamknąć ten temat. W tym dniu, o którym radny wspomniał, najpierw był przesłuchiwany powód, później ja byłem przesłuchiwany, no i wydawało się, że zdą-, się, że zdążymy, ale, ale, ale niestety no, zabrakło nam czasu. Będziemy musieli jeszcze z tym tematem poczekać do, do, do dwudziestego piątego maja.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa ma jeszcze pytania do pana wójta o pracę między sesjami? Dziękuję bardzo. Zamykamy punkt czwarty. Przechodzimy do punktu piątego. W punkcie piątym zaplanowane było wystąpienie naszych gości i tutaj chciałbym Państwu wyjaśnić, że na Państwa prośbę zaprosiliśmy na naszą dzisiejszą sesję pana Arkadiusza Gawlika, kierownika nadzoru wodnego Państwowego Gospodarstwa Wodnego Wody Polskie w Skoczowie, a to w związku z petycją. Właśnie przed sesją otrzymaliśmy informację, że pan kierownik niestety nie dojedzie, jest w okolicach Siewierza, więc będzie mu trudno zdążyć na dzisiejszą sesję. Będę się starał, aby zaprosić pana Gawlika na kolejną sesję. To tyle tytułem wyjaśnienia odnośnie naszych ustaleń na ostatniej sesji. W tym momencie chciałbym przywitać przedstawicieli zespołu projektowego inicjatywy Centrum Aktywnego Wypoczynku w Brennej. Witam gorąco pana Bogusława Holeksę, pana Tomasza Marek oraz pana Sebastiana Hellera i udzielam głosu.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam. Cieszymy się, że Rada zechciała nas poprosić do przedstawienia aktualnego stanu prac a, i że mamy przy tej okazji powiedzieć trochę o niektórych problemach, które wiążą się z realizacją projektu. Gdyby można było przejść na następny slajd. Chcemy powiedzieć, że <clears throat> podejmując się próby realizacji projektu, do przewijania, dobra. Spróbuję jeszcze raz. Chcę powiedzieć, że przystępując do realizacji projektu, a realizowałem w życiu i koledzy w zespole bardzo wiele dużych, trudnych przedsięwzięć. Nie przypuszczaliśmy, że skala trudności związanych z realizacją tego zadania będzie tak ogromna. Nie dlatego, że projekt jest duży, tylko że pojawi się tak dużo, tak różnorodnych uwarunkowań, które e, ciągle stawiają znak zapytania, czy uda się dobrnąć skutecznie do końca. Podstawowe rzeczy, które żeśmy zrealizowali: sto pięćdziesiąt hektarów kupione, około trzydzieści hektarów w trakcie zakupu, osiemdziesiąt jeden mieszkańców, rodzin z osiemdziesięciu pięciu podpisało z nami umowy, czterech stwarza bardzo poważne problemy związane z zaakceptowaniem programu, co może spowodować zablokowanie realizacji projektu w części lub nawet w całości. Wprawdzie są to bardzo małe, łączna powierzchnia tych jakby niepozyskanych gruntów to jest powierzchnia około półtora hektara, ale tak usytuowana, że może ona spowodować, że projekt nie będzie mógł być zrealizowany. Z, uczestniczy w pracy jedenastoosobowa Rada Naukowa, komitet sterujący, którym przewodniczą starostowie bielski i cieszyński. Podjęto współpracę z pięcioosobowym zespołem eksperckim z dziedziny nauk przyrodniczych i chcę powiedzieć, że są to nazwiska absolutnych autorytetów w skali kraju. Jeden z nich doradca premiera Morawieckiego, drugi premiera Glińskiego, absolutnie czołówka krajowa. Jak Państwo wiecie, uzyskaliśmy akceptację dla studium zagospodarowania przestrzennego i uzyskaliśmy pozytywną opinię dla projektu planu ze strony Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska. Studium oczywiście jest uchwalone i obowiązujące. Jeżeli chodzi o Wniosek o zmianę przeznaczenia gruntów leśnych został wysłany, skierowany przez wójta gminy zarówno w części dotyczącej lasów państwowych do ministra środowiska, w części dotyczącej gruntów prywatnych, lasów prywatnych do marszałka województwa śląskiego. Cały plan jest w wersji optymalnej dla realizacji projektu. Jednocześnie uzyskaliśmy certyfikację w zakresie klastra energii, który miałby wprowadzać w przyszłości zagadnienia związane z budową lokalnego systemu energetycznego i docelowo samowystarczalności energetycznej. Oczywiście jest to pewne umowne pojęcie, ale ono miałoby powodować, że <clears throat> podstawową część energii dla potrzeb kompleksu pozyskiwalibyśmy z własnych źródeł w trakcie budowy całego kompleksu. Trwa przygotowanie dokumentacji dla celów projektowych. Około dwanaście czternaście firm projektowych uczestniczy w tworzeniu koncepcji funkcjonalno-przestrzennej dla całego projektu. Gdyby można przesunąć. I jakie mamy podstawowe problemy związane z, z realizacją projektu. Cały czas podczas tych procedur związanych zarówno ze studium, jak i planem odnotowujemy bardzo poważne przeciwdziałania, które mają doprowadzić do tego, że, że projekt będzie mało efektywny, mało rentowny i tym samym będzie mógł być przez konkurencję, że tak powiem, no, działaniami właśnie konkurencyjnymi doprowadzony do bardzo złej sytuacji finansowej. Szczegóły w tym zakresie zajęłyby nam bardzo wiele czasu. Jeżeli szanowni radni będą ewentualnie zainteresowani, czy inne osoby, to jesteśmy do dyspozycji, żeby o tym porozmawiać bardziej w szczegółach. Bardzo wiele było interwencji instytucji o nazwie Pracownia na Rzecz Wszystkich Istot, która starała się najpierw upowszechnić nieprawdziwą informację o wycięciu w związku z realizacją projektu półtora hektara lasu. Okazało się to nieprawdziwe, sprawa została umorzona. Przystąpiła pracownia jako strona do działań związanych z decyzją o zniesieniu ochronności. Znów wydłużyło to o właściwie kilkanaście miesięcy całą procedurę, a co najmniej o około osiem do dziesięciu miesięcy. W efekcie i tak na koniec starosta, podzielając stanowisko Rady i wójta gminy, wydał pozytywną decyzję co do naszego wniosku, zniósł ochronność na tej części lasów państwowych, prywatnych, które będą przeznaczone do, do, realiz- do realizacji projektu.
Na Polanie Kotarz zgodnie z prawem wycięliśmy cztery drzewa w związku z wypasem tam owiec przez naszego, że tak powiem, partnera, pana Grenia Leszka, który, dla którego z jednej strony udostępnialiśmy polanę, z drugiej strony zgodnie z standardami gospodarki rolnej kosimy tą polanę i w związku z tym no, dokonaliśmy tego typu czynności. Znów procedura w dwóch instancjach, zarówno u, u wójta gminy, jak i później w kolegium odwoławczym, przegrana przez pracownię i we wszystkich sprawach chcemy powiedzieć, organy państwowe podzieliły nasze stanowisko w sprawie i uznały zgodne z prawem i legalne i, i właściwe działanie naszej firmy. Dzisiaj, dzisiaj uzyskaliśmy bardzo, mówiąc o barierach, bardzo niedobrą informację, że z tych czterech rodzin, które jeszcze z nami się nie porozumiały, część, dwie rodziny konkretnie, stawiają takie bariery, że na pewno nie będziemy na tych warunkach realizacji projektu. I tu, proszę Państwa, chcę powiedzieć, bo znaczna część również radnych w rozmowach z nami mówi, że musimy przyjąć jakieś warunki, które nam właściciele gruntu stawiają. Oświadczam imieniem całego zespołu właścicielskiego. Nie przyjmiemy tych warunków, może następne pokolenie dojdzie do porozumienia. Nie będziemy realizować projektu, jeżeli nie będzie porozumienia co do warunków realizacji partnerstwa na zasadach takich lub bardzo zbliżonych do tych, które przyjęło osiemdziesiąt jeden osób przystępując do projektu. Oświadczam to z całą odpowiedzialnością i w tym momencie pozwolę sobie dodać tego typu sytuację. Proszę Państwa, w przyszłym roku będzie na moim karku siedemdziesiątka. To jest rok, w którym zakończę, i też to oświadczam publicznie, aktywność wszelką zawodową. Myślę, że wystarczy pracy na emeryturze na trzech etatach. A jeżeli do tego czasu będzie szansa zrealizowania projektu, to zapewniam, że mamy przygotowane wszystkie uwarunkowania z tym związane, żeby na następną, na następny sezon mogły funkcjonować co najmniej dwa, a myślę, że w gruncie rzeczy około trzech, czterech, bo jeszcze dwa pomniejsze wyciągi i kompleks gastronomiczno-obsługowy dla takiego kompleksu i taka część.